Witajcie serdecznie. Ja przede wszystkim dziękuję wam, że tu przyjechaliście, bo dzięki wam ta instytucja z nami rozmawiała. I słuchajcie, może miałem coś innego mówić na początku, ale jestem zaskoczony tą rozmową. Wyobraźcie sobie, że zaczęli prowadzić pracę w tej sprawie, chcą wprowadzić opiekę naprzemienną do prawa, chcą wprowadzić penalizację alienacji, a tabele alimentacyjne już zaczęli robić. Wszystkie nasze postulaty spełniają. Jestem w szoku, nie wiem, co mam powiedzieć. Naprawdę, nie wiem, czy widzieliście, odprowadził mnie tu minister. Nie wiem, co się stało, ale to wy to spowodowaliście. Dziękuję wam, że tu jesteście. Do tej pory nie potrafiliśmy być niestety razem, teraz jesteśmy. Mam nadzieję, że następnym razem jeszcze więcej nas przyjdzie, bo musimy pilnować tego, żeby to się stało. To tak na początek, ale bardzo jeszcze raz wam dziękuję. Słuchajcie, od wielu lat zajmuję się tą sprawą sam o syna. Walczyłem 14 lat, obecnie mieszka ze mną. Ostatnio trafiła do mnie sprawa Leroya i nie wiem, czy czytaliście gazety, był oskarżany o jakieś przemoce, tak jak wy właśnie. Bo w każdej sprawie rodzinnej są oskarżenia o przemoc. Wiecie o tym? I na tej podstawie izoluje się od dziecka, zasądza alimenty, to już jest alimenciarz jakiś. Nieważne, że za 2 lata się wytłumaczycie, no bo już dziecka nie widzicie, zerwana jest więź i tak dalej. Słuchajcie, sprawie Leroya się udało, dzieci są z nim. To cud jest. Napisałem wniosek, został uwzględniony. Nikt nie wie, że go ja tworzyłem, dopiero teraz się do tego przyznaję. Udało się. I słuchajcie, życzę wam, żebyście uwierzyli w to, że to jest możliwe. Przede wszystkim bardzo was proszę, żebyście zajrzeli do waszych spraw, bo też do was chciałem przemówić, bo z nimi już rozmawialiśmy przed chwilą. Na pewno słuchają. Zajrzyjcie, czy macie wnioski o miejsce pobytu. Oprócz opieki naprzemiennej musicie mieć wniosek o miejsce pobytu przy was, dzieci, bo jeżeli wniosek o opiekę naprzemienną zostanie odrzucony, i to powinien być wniosek ewentualny, to mogą uwzględnić miejsce pobytu. A jak go nie ma, to dziecko zostaje z matce. Przegrywacie, że nie macie odpowiedniego wniosku. A życzę wam wszystkim, żebyście wasze pociechy no najlepiej mieli w opiece naprzemiennej i wszystko wskazuje na to, że to się uda, że będzie to prawo, które na to wprost zezwala i to przy konflikcie. Ale życzę wam, żebyście po prostu zmieniło się wasze życie i żebyście mogli wasze pociechy widzieć na co dzień, żebyście nie musieli słuchać tych fałszywych oskarżeń.
Chciałem powiedzieć, że też powiedziałem o tym w ministerstwie, o tym waszym problemie, że jesteście fałszywie oskarżani i że ministerstwo przyjrzało się sprawom, gdzie są fałszywe oskarżenia i żeby wszczęło postępowania w tej sprawie, bo przestępstwo... No słuchajcie, to jest przestępstwo umarza, powiedziałem, to jest przestępstwo z artykułu 234. Ja osobiście tu w Warszawie jest z nami tu Grzesiu, składałem takie zawiadomienie, był oskarżany fałszywie, już nie chcę powiedzieć o co, ale jedną z tych rzeczy, co wy. I prokuratura umorzyła. Ja o tym powiedziałem przed chwilą w ministerstwie, że w każdej sprawie jest umarzone. Nie wiadomo czemu, to jest na szkodę wymiaru sprawiedliwości, są koszty pompowane, policja, bezwzględne więzienie powinno za takie coś być, o tym powiedziałem. Będą się sprawie przyglądać. Słuchajcie, no całkiem coś innego chciałem powiedzieć, ale no serce mi się raduje. Dzięki temu, że przybyliście w tak licznej grupie, byliśmy mile przyjęci tutaj i będą spełniać nasze postulaty. Nie wiem, co jeszcze mogę wam powiedzieć. Naprawdę nie ma chyba potrzeby mówienia niczego więcej. Słuchajcie, mam nadzieję, że w takiej grupie spotkamy się również na następnym proteście, który będziemy organizować i będziemy pilnować tego, żeby urzędnicy po prostu nie rzucili tego w kanał, tylko żeby było. Natomiast no jestem w szoku, prowadzą nad tym pracę. I nasza jest w tym zasługa. Dziękuję wam bardzo, wasza przede wszystkim.